Witam, drodzy widzowie z MMA Piwnicy. Dzisiaj na Skype'ie łączymy się z Michałem Oleksiejczukiem. Cześć, Michał.
Cześć, witam wszystkich.
A jak tam, co słychać, powiedz, bo czy tak cię zasypało w tych barkach, że nic o tobie nie słychać, czy co? Bo oprócz ogłoszenia walki to niewiele. Co tam, Michale, u ciebie dobrego?
No dokładnie, teraz dużo czasu mi zabrało zorganizowanie całego obozu przygotowawczego. No i teraz przede mną mocne, mocne 6 tygodni przygotowań, także skupiam się tylko i wyłącznie na i dlatego tak cicho jest o mnie.
UFC 299, 3 marca, Miami. Duża gala numerowana. Czy to była jedyna propozycja na walkę, czy mogłeś wybierać w opcjach?
Nie, to raczej nigdy nie ma do wyboru. Zawsze UFC proponuje rywala i w sumie zawsze się na niego zgadzam i nie ma tak, że jest kilku, przynajmniej ja tak nie miałem, że było kilku potencjalnych przeciwników.
Nowy rywal Michel Pereira. Dawno nie przegrał, 7-2 w UFC, no teraz co prawda wagę wyżej poszedł do ciebie, z tego co kojarzę, bo on wcześniej gdzieś w tych niższych wagach się bił. Co powiesz o swoim przeciwniku? No bo kurde, Michał, tu każdy jak usłyszał o tym zestawieniu, no to jest sztos jeden po prostu wielki. Patrząc na jego stylistykę walki i na twoją, no to zapowiada się mega, mega waleczka. Co powiesz na temat swojego przeciwnika?
<clears throat> No dokładnie, to dwóch strikerów to na pewno będzie dobra walka i no też widziałem ten właśnie duże zainteresowanie tą walką w internecie. No i bardzo się cieszę, no gala numerowana, karta no bardzo mocna, tam w sumie od początku do końca to są bardzo mocne starcia, więc tylko się cieszyć i skupić się teraz na przygotowaniach i wygrać.
Znasz już dokładną kolejność walk, albo mniej więcej wiesz, czy jest tak, jak teraz jest rozpisane, że walczysz właśnie ty, a zaraz po tobie wchodzi Mateusz Gamrot z Rafaelem dos Anjosem?
Nie, ja tam widziałem na kilku portalach te kolejności walk, ale mi się wydaje, że to będzie ulegało zmianie do samego, może nie do samego tam, nie do samego eventu, ale myślę, że to jeszcze kilka razy się zmieni.
Co powiesz o Pereirze? Na co musisz głównie uważać, jeśli chodzi o niego? No przede wszystkim chyba ten początek walki, nie?
Dokładnie, tak też się z tym zgadzam. To początek będzie kluczowy i myślę, że im dalej w te rundy, w drugą, trzecią rundę, to będzie łatwiej, a on no nieszablonowym jest zawodnikiem, bardzo dobrze ucieka, bardzo dobrze bije z kontry i trzeba będzie na to szczególną uwagę zwrócić.
Chciałem, Michał, zapytać cię trochę a propos przygotowań, bo z tego co wiem, to już nie jeździcie do Ankosu, do Poznania. Jak to wygląda teraz?
No dokładnie, budujemy swój team, ale nasi trenerzy są w przygotowaniach cały czas z nami, więc trener od boksu, od grapplingu, od przygotowania motorycznego, więc wszystko mamy teraz na miejscu i jest to o wiele wygodniejsze. Tak samo na ten obóz sparingowy też ciągnę kilka takich topowych nazwisk, jeśli chodzi o tą scenę kickboxingu K1 w Polsce, więc ja tutaj na miejscu mam mocno zaplecze, czasami wrzucam zdjęcia z swoimi sparring partnerami, no to naprawdę, naprawdę jest dobrze, a będzie na pewno lepiej.
No widziałem takie ogłoszenie od ciebie, że szukasz kickbokserów na właśnie przygotowania do walki, na sparingi. Dużo osób odpowiedziało na to ogłoszenie?
Bardzo dużo. Ja w sumie, nie wiem, około 20 zawodników od razu do mnie napisało i bardzo dużo ludzi też, takich fanów MMA polecało mi niektórych zawodników, więc bardzo za to dziękuję, bo mówię, co tam nie wrzucę zawsze, to jest bardzo duży odzew i widać, że ci ludzie mnie wspierają i to naprawdę jest dla kogo, więc bardzo się cieszę i myślę, ten kamp będzie naprawdę dobry.
Jeśli chodzi o zaplecze treningowe, tam u ciebie w barkach wszystko jest, nic więcej już nie trzeba, bo tam widzę, że dużo czasu spędzaliście nad przygotowywaniem tej swojej bazy treningowej. Jak to wygląda obecnie?
No, mamy dosyć dużą salę, mamy właśnie salkę na trening cardio i planujemy to rozwijać i rozbudowywać z czasem, więc zawsze wiadomo, zawsze czegoś tam brakuje i zawsze będziemy dążyć do tego, żeby to powiększać. No ale jesteśmy na dobrej drodze i no, na tą chwilę naprawdę no, trenuję mocno i będę gotowy do walki, jestem pewny tego.
Chciałbym cię zapytać a propos UFC 299 też o kilka walk, bo to będzie bardzo fajna, mocna karta. Na początek może takie zestawienie. Ja wiem, że ty, Michał, dużo śledzisz UFC i walki i te zestawienia i możesz się wypowiedzieć na ten temat fajnie. Na przykład dla mnie zaskoczeniem dużym było zestawienie Poiriera z Saint-Denis. Sądziłem, że Francuz nie dostanie walki z tak wysoko sklasyfikowanym zawodnikiem. Jak ty to widzisz, przebieg tego starcia i właśnie to zestawienie?
No to będzie, Saint-Denis to jest no, bardzo mocny zawodnik i ta walka będzie dla niego takim sprawdzianem, czy już teraz jest gotowy, bo to w sumie będzie bardzo duży przeskok w rankingu i to pokaże, czy on jest gotowy na takie nazwiska, ale mi się wydaje, że on jak najbardziej ma szansę wygrać. On jest takim głodny zwycięstwa w UFC, stoczył kilka walk i nie jest zawodnikiem jakoś mocno porozbijanym i ja myślę, że może Poirierowi jak najbardziej zagrozić i może wygrać.
Mamy też ciekawy debiut na 299, a mianowicie Kevin Holland podejmie debiutującego w UFC Michaela Page'a. Co powiesz na temat tego zestawienia?
No tutaj też ja bym miał wybierać, to tutaj bym wybrał jednak Hollanda ze względu na jego doświadczenie. On w sumie chyba w tamtym roku to był zawodnikiem, który najczęściej walczył w całym UFC, z tego co pamiętam. I ja myślę, że to jego doświadczenie i takie obycie się i w pięciorundowych pojedynkach, że wygra z Page'em, że Page no, jest nieszablonowy, robi te swoje unikalne akcje, ale jednak ja myślę, że to doświadczenie i moim zdaniem ten lepszy warsztat taki stójkowy Hollanda no, pozwoli mu wygrać.
Mateusz Gamrot kontra Rafael dos Anjos. Jak to widzisz, Michał?
Tu ja myślę, że kurczę, to na pewno ten dos Anjos jest twardy, bardzo doświadczony i będzie zagrożeniem dla Mateusza, ale wydaje mi się, że Mateusz jest młodszy, bardziej może ma więcej tej energii w sobie i myślę, że ta walka może zakończyć się decyzją dla Gamrota.
No i mamy jeszcze jeden ciekawy debiut, a mianowicie kubański zawodnik wagi ciężkiej Robelis Despaigne, 221 cm zasięgu, rekord do tej pory w UFC. Co powiesz o debiucie tego olbrzyma?
A szczerze to jeszcze nie śledziłem tego zawodnika, jakoś mi to umknęło, więc tutaj nie mam zdania na ten temat.
Chciałbym jeszcze, Michał, zapytać o walkę Czarka w Turcji. No nie poszło tam po myśli w zasadzie całkowicie, można powiedzieć, no bo wydaje się, że Czarek był bardzo blisko UFC. Ta walka może go troszeczkę oddalić. Co powiesz na temat właśnie tej walki Czarka w Turcji?
No dokładnie, to na pewno w pewien sposób go oddaliło. No, ja sobie doskonale zdawałem sprawę, że to będzie ciężka walka, ale Czarek no, jest bardzo pewnym siebie zawodnikiem. Chciał tam pojechać, chciał się konfrontować z zawodnikiem no, bardzo mocnym. Więc ja jakby jestem spokojny. No, Czarek jest bardzo młody, z tej walki no to wyciągnęliśmy już teraz bardzo dużo wniosków. I ja o Czarka karierę jestem spokojny, a tu mówię, no, dla Czarka to pełen szacunek za to, że nie siedzi w jednym miejscu, tylko jest ambitny, chce jeździć, walczyć i jak on taką decyzję podjął, no to ja mogłem mu coś doradzać, ale nigdy bym mu tam nie zabraniał albo bym mówił, że ta walka nie ma sensu. No, chciał pojechać, zawalczył i tyle, i idziemy dalej.
Gdzieś spotkałem się z opinią, Michał, że nie najlepiej wam wychodzi to, że właśnie znowu próbujecie trenować sami, a nie macie głównego takiego trenera, jakbyś podszedł do takich zarzutów, które gdzieś tam w sieci się pojawiają.
No nie wiem, czy nie najlepiej, bo ja wygrałem w sumie walkę ostatnio w Singapurze, trenując na miejscu z moimi trenerami i zdobyłem jeszcze za nią bonus za walkę wieczoru, więc albo ktoś nie śledzi naszych poczynań, albo po prostu jest złośliwy, bo w sumie trenując tutaj u nas na miejscu wygraliśmy chyba 5 walk pod rząd. Wygrał Czarek przed czasem, ja przed czasem, Bartek Szewczyk za granicą wygrał, więc Konrad Rusiński wygrał w KSW przed czasem, więc no nie wiem, ktoś może być niedoinformowany, bo nasza sekcja się jak najbardziej, jak najlepiej rozwija.
Konrad Rusiński chyba?
No tutaj Czarek no przegrał, no ale to się też zdarza i nie wykluczymy tego. No na takim poziomie no to zawsze te szanse są wyrównane. No a wiadomo, no tutaj trenujemy, mamy tutaj bazę, chcemy budować swój mocny taki team i nam to wychodzi, ale już po tej walce na pewno też poszukamy zagranicznych, żeby to trochę odświeżyć i tyle. A tak to wszystko jest naprawdę, naprawdę w dobrym kierunku idzie.
Bartek Szewczyk, wczoraj miałem okazję się z nim widzieć, nagrać taki wywiad, można powiedzieć po trasie, bo jechał z Warszawy do was tam na tej, bardzo <laughs> tak się spieszył na te spary o 18, że człowieku się cały trząsł, nie mógł się doczekać. Bartek Szewczyk kontra Marcin Łazarz, rewanż o pas mistrzowski organizacji FEN. Jak widzisz to starcie rewanżowe? Czy tym razem Bartek już nie popełni żadnych błędów?
No myślę, że teraz to zdobył doświadczenie w walkach na Fenie i był teraz za granicą, właśnie też zdobył to doświadczenie na zagranicznej gali, więc jeśli dalej będzie tak trenował i dokończy ten kamp, to i wyjdzie do walki, pokaże to, co potrafi, to czego się nauczył, to będzie naprawdę dobra walka i będzie na pewno lepiej walczył niż w walce poprzedniej, to jestem tego pewny.
Na samo zakończenie, Michał, Robert Bryczek w UFC, również z Robertem miałeś okazję troszeczkę trenować kiedyś i będzie się bił z Albertem Durajewem, który zresztą miał być też twoim przeciwnikiem, gdzieś tam wasza walka, z tego co pamiętam, miała się odbyć. Co powiesz na temat debiutu Bryczka w UFC?
Dokładnie, Robert to mój dobry znajomy, właśnie też tutaj rozmawialiśmy na temat wspólnych treningów, ale już tam do Roberta walki niewiele czasu, więc nie będzie tam zmieniał nic. A co powiem na temat tego debiutu? Jeśli Robert nie da się przeleżeć w tej walce, uważam, i w pierwszej rundzie będzie bronił udanie prób obaleń, no to im dalej w las, no to tą walkę może wygrać i może Durajewa znokautować. Tak jak śledzę, obserwuję właśnie walki Durajewa, to jest bardzo dobry zapaśnik, on dobrze obala, kontroluje, ale właśnie im walka idzie dalej, to dużo zbiera ciosów i uważam, że Robert ma szansę wygrać z nim przed czasem przez TKO. Tak obstawiam, no, ma bardzo duże szanse. Jeśli nie da się zależeć, nie da się obalać, to będzie dobrze.
Michał, tak jeszcze jedna świeża myśl, bo tak pościągałeś kickbokserów na te przygotowania, a jak Pereira pościągał zawodników jiu-jitsu i zapaśników i jak to z reguły bywa, starcie dwóch stójkowiczów może skończyć się typowo grapplingową walką.
No dokładnie, też nie wykluczamy tego i jakby to nie jest tak, że robimy tylko samą stójkę, więc trenujemy wszystko i no i co, i będziemy gotowi na tą walkę na pewno, co by się nie działo.
No, także co, Michał, trzymam kciuki, mam nadzieję, że uda mi się tam jakoś jeszcze przed walką do was podjechać, coś nagrać na żywo. I co, drodzy widzowie, Michał Oleksiejczuk był moim i waszym gościem. Wszystkiego dobrego, zdrówka, powodzenia. Dziękuję bardzo za poświęcony czas na ten wywiad.
Dzięki wielkie, pozdrawiam wszystkich.
Aha. Na razie, hej.
No cześć.